Gryfów Śląski to piękne zabytkowe miasto położone na Pogórzu Izerskim, nad rzeką Kwisą w powiecie lwóweckim. Jego przedwojenna nazwa brzmiała Greifenberg. Miejscowość została rozbudowana na planie zbliżonym do koła, otoczona murami obronnymi z prostopadłymi ulicami i rynkiem w środku. Nazwa rynek pochodzi od niemieckiego słowa ring, czyli pierścień, w którego centralnej części znajdował się ratusz. Była to reprezentacyjna siedziba władz miejskich, ale budynek pełnił też funkcję sądową i handlową, jak również stanowił miejsce spotkań najbardziej wpływowych mieszczan. Znajdowało się w nim również więzienie, straż miejska, a w przyziemiu kramy kupieckie oraz winiarnia. Najważniejszym miejscem w ratuszu była wielka sala, która mieściła się na drugiej kondygnacji. Odbywały się tam spotkania Rady Miejskiej. Istotnym elementem budynku była też wieża, którą chętnie uwieczniali artyści na najdawniejszych wizerunkach miasta. Podnosiła ona prestiż budowli, ale była też ważnym punktem obserwacyjnym, z którego można było dostrzec niebezpieczeństwo i w porę ostrzec mieszkańców. Na wieży znajdował się również zegar. Pierwsza wzmianka o ratuszu w Gryfowie Śląskim pochodzi z tysiąc dwieście siedemdziesiątego szóstego roku. Budowlę tę zniszczył pożar, który wybuchł na przełomie piętnastego i szesnastego wieku. W tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku wzniesiono nowy budynek. Kilkadziesiąt lat później dobudowano piętro oraz małą i dużą izbę rajcowską wraz z jatkami mięsnymi i chlebowymi, a w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym dodano jeszcze jedną kondygnację. Niestety na przestrzeni kolejnych wieków ratusz był wielokrotnie palony i niszczony, czy to siłami żywiołów, czy to na skutek konfliktów zbrojnych. W osiemnastym wieku renesansowy budynek znów zmienił oblicze. Nadbudowano wieżę i przykryto ją barokowym hełmem. Kolejny pożar sprawił, że w latach trzydziestych dwudziestego wieku gryfowski ratusz przeszedł następną metamorfozę. Projekt nadbudowy wieży w postaci trzykondygnacyjnej latarni to pomysł architekta Leo Ludwiga Wolfa. Podobno jest to jedyna tego typu realizacja na świecie i pierwsza konstrukcja żelbetowa na Dolnym Śląsku. Dziś gryfowski ratusz możemy podziwiać jako dwupiętrowy, murowany, założony na planie prostokąta budynek z wysuniętą wieżą. Wnętrza zostały znacznie przebudowane, ale w części pomieszczeń zachowały się zabytkowe sklepienia. Pamiątkami z poprzednich epok są detale architektoniczne wmurowane w ściany budynku. Jest to kamienna tablica z herbem miasta, czyli postaciami rycerza w zbroi i gryfa stojącego na dwóch łapach. Nad tablicą znajduje się okno przesłonięte kratą, Tu w dawnych czasach mieścił się areszt miejski. Od strony północnej widoczna jest druga tablica z datą tysiąc siedemset siedemdziesiąt siedem i inicjałami J G H B, upamiętniająca kolejną przebudowę. Na sąsiedniej ścianie wmurowano w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku tablicę ku czci kombatantów i żołnierzy poległych na frontach drugiej wojny światowej. Obok znajduje się wizerunek Józefa Piłsudskiego. To najnowsza tablica umieszczona tu w dwa tysiące osiemnastym roku, w sto pięćdziesiątą rocznicę urodzin marszałka. Nieopodal ratusza powstała także malownicza fontanna, wybudowana na miejscu dawnej studni. Ponoć wielkich słów nie należy nadużywać, ale gryfowski ratusz nieraz odradzał się jak mityczny feniks z popiołów, z uwagi na liczne pożary, które go nie oszczędzały. I dziś pięknie odnowiony w dwa tysiące dziewiątym roku, tak jak niegdyś przed wiekami, pełni funkcję reprezentacyjną. Obecnie jest siedzibą władz miejskich Gryfowa Śląskiego.